Witam serdecznie. Jeżeli z ekranu uśmiecha się do nas Małgorzata Socha, to zapewne albo oglądamy właśnie jakąś polską komedię romantyczną, albo oglądamy aktualną ofertę sklepów meblowych Agata. Twarz pani Małgorzaty tak wryła mi się w skojarzenie z tą siecią, że czasem, gdy rozmawiam o niej ze znajomymi, to mylę się i mówię Agata Socha, co spotyka się czasem z irytacją, że nie znam jej imienia, a czasem ze śmiechem i ze zrozumieniem, bo okazuje się, że nie jestem jedynym fanem tej aktorki z tą przypadłością. Do tego muszę przyznać, że reklamy sklepów Agata z panią Małgorzatą zawsze pełne są dobrego humoru i żartobliwych gagów. A to jest cecha, którą z kolei cenię sobie w reklamach telewizyjnych. Zatem wizerunkowo zarówno Agata, jak i Małgosia są ok, zarówno oddzielnie, jak i razem. Przynajmniej w moim przekonaniu. A czy w przekonaniu Państwa, to zapewne dowiem się za chwilę z komentarzy. Przy okazji komentowania zachęcam także do subskrybowania naszego kanału, a aktualne promocje ulubionych sklepów Polaków same będą się Państwu przypominały. Ja życzę miłego dnia i do zobaczenia w Agacie u pani Małgosi.